Witam. W dzisiejszym filmie zaprezentujemy kolejne urządzenia do cięcia plazmowego marki Sherman. Tym razem będą to przecinarki zasilane napięciem z sieci trójfazowej. Prezentowane dziś urządzenia to CUTTER 70, CUTTER 90, CUTTER 110 oraz CUTTER 130. Wszystkie modele posiadają ten sam innowacyjny kształt obudowy oraz wyposażone zostały w identyczny panel funkcyjny. Zasadniczą różnicą jest gabaryt, masa urządzenia oraz maksymalny prąd cięcia, co przekłada się na możliwość cięcia coraz grubszych elementów zgodnie ze specyfikacją urządzenia. Model 70 i 90 idealnie nadaje się do średnio zaawansowanych prac, natomiast model 110 i 130 to w pełni profesjonalne urządzenia przeznaczone do pracy w cięższych i bardziej wymagających warunkach, zapewniając dużą wydajność i funkcjonalność. Tak jak wspomniałem wcześniej, przecinarki posiadają identyczne panele sterowania. Każda wyposażona została w płynną regulację prądu cięcia. Wartość prądu wyświetlana jest na cyfrowym wyświetlaczu. Możemy także określić tryb pracy dwutakt lub czterotakt oraz włączyć testowy wypływ powietrza. Test powietrza uruchamiamy na około 2 minuty przed przystąpieniem pracy lub po dłuższej przerwie w celu pozbycia się ewentualnych skroplin pary wodnej lub kondensatu z układu. Ciśnienie robocze ustawiamy pokrętłem na panelu. Jego wartość pokazana zostanie na manometrze. Ciśnienie dobieramy w zależności od grubości materiału i zastosowanej średnicy dyszy w uchwycie. Z reguły powinno wynosić od 4 do 5,5 bara. Niska wartość ciśnienia spowoduje brak możliwości odpalenia łuku pilotującego w uchwycie, a kontrolka Air na panelu włączy się, informując o problemie z powietrzem. W przypadku złego lub niepoprawnego skręcenia dyszy ochronnej palnika na panelu włączy się dioda Torch, a proces cięcia będzie niedostępny. Kontrolka QC informuje o przegrzaniu urządzenia, natomiast PH problem z zasilaniem sieci. Każda przecinarka marki Sherman współpracuje z uchwytem wyposażonym w standardowe eurozłącze. W zestawie każdej znajduje się dedykowany uchwyt dobrany odpowiednio do maksymalnego prądu danej przecinarki. W cutterach 70 i 90 jest to uchwyt LT81, natomiast w cutterach 110 i 130 odpowiednio LT101 i LT141. Różnica polega na wielkości palnika i długości dyszy ochronnej. Natomiast elementy eksploatacyjne jak dysza, elektroda i pierścień zawirowujący mają wspólne.
Należy pamiętać o poprawnym montażu części palnika w danym typie uchwytu. Palnik LT81 zaczynamy uzbrajać od elektrody. Następnie pierścień zawirowujący, dyszę, a całość skręcamy tulejką ochronną. Na tulejkę ochronną możemy założyć sanki sprężynowe, które zachowają odpowiedni dystans dyszy od ciętego materiału. W przypadku uchwytów LT101 i LT141 montaż elementów palnika wygląda podobnie. W pierwszej kolejności wkręcamy elektrodę do gniazda palnika, którą dokręcamy kluczem dołączonym do zestawu. Następnie zakładamy pierścień zawirowujący. W tym przypadku należy zachować ostrożność i zamontować pierścień tak, aby swobodnie wszedł od strony palnika, a druga jego strona umożliwiała nałożenie dyszy. Całość skręcamy tulejką ochronną, na którą zakładamy sanki sprężynowe. Palniki mogą opcjonalnie zostać wyposażone w inne akcesoria, jak na przykład pierścienie dystansowe cztero- lub dwugrotowe. Uchwyty mogą obsługiwać dedykowany pod każdy palnik cyrkiel, umożliwiający łatwe i precyzyjne wycinanie okręgów w arkuszach blachy. Przecinarki Sherman to wysokiej jakości produkty o solidnej konstrukcji, zapewniającej najwyższą jakość cięcia i niezawodność w każdych warunkach pracy. Idealnie sprawdzą się w warsztatach ślusarskich oraz produkcyjnych. W trakcie pracy łuk tnący jest wydajny i stabilny. Nie ma tu mowy o spadku wydajności urządzenia. Zaprezentujemy teraz przecinanie elementu o łącznej grubości 46 mm przecinarką Cutter 130 na maksymalnych parametrach.